Znajdujemy się na targach Automaticon 2019. Witam się z Stanisławem z firmy Finder.
Witam Cię.
Mam do Ciebie prośbę, czy mógłbyś oprowadzić nas po swoim stanowisku?
Jesteś na to gotowy? No to idziemy.
Zaczynamy.
No dobrze, mój drogi, to jest jeden z moich ulubionych standów przygotowanych na te targi, ponieważ jest silnie przemysłowy.
Mhm.
Zabrałem z sobą zasilacze. No nie wiem, czy pamiętasz, ale mieliście ostatnio o nich artykuł. Natomiast zabrałem też parę nowości. Nowości, na które nikt nie zwraca uwagi na rynku, albo o których zapominamy ze względu na to, że nie wiemy, że mogą być potrzebne, nie wiemy, jaki mogą dać efekt, jeżeli chodzi o zwiększenie bezpieczeństwa w rozdzielnicy. Więc pierwsza rzecz, podstawa, to o czym teraz wszyscy mówią, to jest bezpieczeństwo, kategorie SIL, przekaźniki z wymuszonym prowadzeniem styków.
Mhm.
To jest cała oferta i nowością, którą wprowadziliśmy, ja wiem, że te obudowy są identyczne, natomiast nowością, jaką mamy tutaj, to jest przekaźniki z kategorią SIL 3.
Aha.
Zastosowaliśmy tam specjalną technologię, w której są zdublowane przekaźniki z wymuszonym prowadzeniem, po to, aby zwiększyć pewność zadziałania.
Mhm.
Kolejną fajną rzeczą to są ograniczniki przepięć. Ponieważ w aplikacjach przemysłowych strzała czy przepięcie możemy dostać nie tylko od linii 230 V. Z 24 V również może się zdarzyć. Tutaj masz ogranicznik przepięć, który odetnie Ci wszystko powyżej 36 V.
Mhm. One wszystkie są takie same, czy to są jakieś różne serie?
Nie, nie, są różne serie. Kolejnym z produktów będzie taki, który służy do ochrony RSA 485.
Czyli do komunikacji, tak?
Do komunikacji, czyli na przykład do Modbusa albo Profibusa.
Na przykład Modbus. Mhm.
Kolejnym interesującym produktem jest ogranicznik przepięć do Ethernetu. O tym bardzo często zapominamy. Wyprowadzamy sobie kamery CCTV na zewnątrz z budynku albo komunikujemy się z napędem, a wyobraźmy sobie, co się stanie, jeżeli elektryk przetnie nam skrętkę, uszkodzi nam linię komunikacyjną albo co gorsza, jeżeli jakieś urządzenie jest na zewnątrz i oberwie przepięciem. Wtedy nie będziemy mieli możliwości ochronić naszego sterownika, naszego panela operatorskiego,
Mhm. Który kosztuje, jak wiadomo, całkiem spore pieniądze.
to, który kosztuje naprawdę spore pieniądze i potrafi, znaczy pieniądze i uszkodzenie sprzętu to jest jedna rzecz. Gorszą rzeczą będzie to, jeżeli zatrzymamy zakład produkcyjny. Wtedy koszty potrafią rosnąć niebotycznie. Co jeszcze mam interesującego tutaj, to przekaźniki do stref ATEX, do drugiej strefy gazowej i jesteśmy producentem, który ma najszerszą ofertę przekaźników do stref zagrożonych wybuchem, przekaźników elektromagnetycznych.
Możesz go to ściągnąć? Pokażemy to bliżej kamery.
Oczywiście, że mogę Ci go ściągnąć.
Bo tutaj jest jednopolowy przekaźnik.
Masz oznaczenie cechy, to jest jednopolowy 6 mm przekaźnik. Tu znajduje się oznaczenie cechy ateksowej. To wykonanie jest na 24 V prądu stałego.
Natomiast może pracować w strefach gazowych. Druga strefa to jest zagrożenie do 10 godzin w skali roku.
Jasne. Widzę tutaj, że macie też w swoim portfolio sprzęty do termoregulacji. Też mógłbyś mi parę zdań o tym opowiedzieć?
Haha, to jest piękna sprawa. Instalujemy nasz napęd w rozdzielnicy, zamykamy ją i okazuje się, że na napędzie wydziela się bardzo dużo ciepła. I jakoś to ciepło musimy odprowadzić.
Zgadza się.
I teraz bardzo często w warunkach przemysłowych służby obsługi ruchu zapominają o tym, że w wentylatorach są maty filtracyjne. Te maty trzeba wymieniać. A ze względu na trudny dostęp w zwykłych wentylatorach stworzyliśmy specjalne wykonanie, w którym możemy w prosty sposób wymienić matę filtrującą. I tak zapewnić sobie dłuższe życie naszego napędu.
Mhm.
Do tego jeszcze, jeżeli stworzylibyśmy system automatyki na zewnątrz, czekają nas dwa dodatkowe zagrożenia. Pierwszym zagrożeniem będą ujemne temperatury. Sterowniki PLC nieprzemysłowe pracują od minus 10 do minus 10 do minus 5 stopni. Natomiast jeżeli chcemy zapewnić pełen komfort, to w warunkach polskich na zewnątrz spotkamy minus 20. I po to dajemy termostaty do grzania i grzałki. Tutaj śmieszna sprawa. To jest grzałka 25 W, to jest grzałka 100 W. To ile watów będzie miała ta grzałka?
Możemy sprawdzić na etykiecie.
Możesz sprawdzić.
250.
250 watów, dokładnie. Osiągnęliśmy to dzięki zastosowaniu wentylatora, który wymusza obieg, dzięki czemu mogliśmy w mniejszym gabarycie dużo mocniej podgrzać radiator. Te dwie grzałki są grawitacyjne, ta jest z wymuszonym obiegiem. Ale rozdzielnica na zewnątrz to nie tylko temperatura, to też wilgotność.
Mhm.
Wyobraź sobie, że od 0 do 15 stopni może dojść do rosienia na Twoich aparatach, czyli cała elektronika, którą będziesz miał, może wysiąść. I właśnie na takie przypadki stworzyliśmy higrotermostat. I to jest unikalny higrotermostat, ponieważ jest w S-owej obudowie, jest mały i może kontrolować zarówno temperaturę, jak i wilgotność. Możemy mieć kontrolę wilgotności z priorytetem wilgotności i temperatury, kontrolę temperatury z priorytetem temperatury i wilgotności, kontrolę samej wilgotności stanu minimalnego i wilgotności stanu maksymalnego. Więc jest to bardzo małe, ale bardzo uniwersalne urządzenie, które może nam oszczędzić dużo pieniędzy.
Zgadza się. Brzmi interesująco. Wcześniej nie widziałem takiego rozwiązania. A też pracowałem na utrzymaniu ruchu, też wiele szaf zwiedziłem, wiele szaf wymieniłem, czy to przez maty, spełniałem checklisty jako automatyk utrzymania ruchu. Widzieliśmy tam termostaty, ale takiego rozwiązania jeszcze nie widziałem, także mi się wydaje to dość, dość nowe.
To jest unikalne, małe, małe rozwiązanie.
Mhm.
To te nie są nowe. To już jest 10 lat w ofercie Finder, to jest pierwszy rok obecności na rynku. Więc to jest no, nowość, cały czas rozwijamy naszą ofertę. Cały czas staramy się, aby współpraca z nami była jeszcze lepsza. Bierzemy pod uwagę potrzeby klientów, bo te produkty, które zrodziły się tutaj, to jest nic innego jak produkty, które zrodziły się z potrzeb naszych klientów.
Stanisławie, co trzymasz w rękach?
Co? Mam tutaj nagrodę, którą otrzymaliśmy na targach Automaticon za to, co jest za mną, ale boję się ją wręczyć, dać w ręce.
Możesz mi zaufać, znasz mnie.
Ale to jest złoty medal.
Nie zabiorę ci go.
Nie zabierzesz mi go?
Nie.
No dobra, proszę bardzo.
Złoty medal, gold medal, Warsaw Poland Automaticon. Za system Yesly. Niedawno był artykuł o tym na iAutomatyka, można o tym poczytać, ale oczywiście lepiej ogląda się filmy, także proszę cię, żebyś o tym systemie troszeczkę nam opowiedział.
System Yesly to nie jest tak zwany system smart home, czyli inteligentnego budynku, bo bardzo trudno znaleźć tam systemy, które są w rzeczywistości inteligentne. My nazywamy system Yesly systemem wygodnego życia. To jest system, który już od jednego elementu pozwala ci się komunikować z telefonem komórkowym. I jeżeli zaczyna ci się podobać ta zabawa, chcesz rozwijać system automatyki w swoim domu, to możesz dawać inne. Możesz sterować oświetleniem, możesz sterować roletami, możesz ściemniać i rozjaśniać poziom światła. Możesz używać takich bezprzewodowych przycisków, ale one nie tylko są bezprzewodowe, one jeszcze do tego są bezbateryjne. Więc klikając przycisk, możesz zmieniać stan swojego urządzenia wykonawczego.
Odchodzi konieczność zmiany baterii i tak dalej.
Nie ma konieczności zmiany baterii. To teraz powiedz mi, nie ma baterii, nie ma przewodów, to jak działa?
Pierwsza myśl, jaka mi przychodzi, tak jak zapalniczka. Naciskamy, wyzwalamy jakąś energię, pojawia się impuls.
Dobrze? Jest elektryk.
Dokładnie.
Bardzo fajnie. Więc zbieramy energię naszych mięśni do tego, żeby zmieniać stan urządzenia.
Brzmi to bardzo fajnie, wygląda też również bardzo dobrze, ale powiedz mi, czy potrzebujemy jakiejś jednostki centralnej? Zazwyczaj w takich systemach są sterowniki jakieś, które trzeba zaprogramować, mieć soft do tego. Jak wygląda to w tym przypadku?
Tu jest bardzo, bardzo skomplikowany software. Jedyne, czego potrzebujesz do tego, żeby zaprogramować system Yesly, to jest twój telefon komórkowy. Twój telefon komórkowy, nie mój telefon komórkowy.
Okej, czyli każdy klient na swoim telefonie skonfiguruje ten system? Tak. Powiesz nam, w jaki sposób?
Pobierasz aplikację z App Store'a albo z Google Play, łączysz się za pomocą Bluetootha do każdego konkretnego urządzenia i wybierasz, czy ma reagować na scenariusze, czy ma realizować jakąś konkretną funkcję. Najważniejsze jest to, są tylko trzy urządzenia, dwa aktuatory, jeden do oświetlenia, jeden roletowy i ściemniacz. Do tego jeszcze dodatkowe urządzenia to takie bezprzewodowe przyciski, ekstendery zasięgu i od kwietnia rusza zupełna nowość.
Aha.
To jest tak zwany gateway. I w gatewayu będziesz mógł swój system automatyki budynkowej połączyć z Google Home i z Alexą. Czyli teraz wchodzi w grę sterowanie głosowe, wchodzi w grę sterowanie na gigantyczną odległość swoim własnym domem, ale ty masz wolność.
Czyli sterowanie głosowe wchodzi w grę, tak?
Nie zastanawiasz się nad modułami wykonawczymi, bo jak mówiłem, tylko trzy urządzenia i masz synchronizację z czymś, co i tak masz w telefonie, czyli z Googlem.
Dobra, jeżeli dobrze rozumiem i jestem klientem, mam dom, ale nie znam się kompletnie na automatyce, nie znam się też na elektryce. Wystarczy, że chcę mieć coś inteligentnego w domu, zrozumiem, że to jest proste, I wystarczy mi aplikacja w telefonie, wystarczy, że zatrudnię elektryka, który mi to wszystko połączy i mu też wyjaśnię, że ty mi tylko podłącz tutaj te dwa kable, a ja już sobie to wszystko zaprogramuję. I tak naprawdę...
Może być nawet łatwiej.
Aha.
Możesz zadzwonić do nas, poprosić o pomoc, my udzielimy pełnego wsparcia, powiemy, jak to podłączyć, co można na tym zrobić, albo zdradzić nam, co chcesz zrobić, a my powiemy Ci, jakie klocki do tego dobrać. Później DTR-ki są niesamowicie proste, ponieważ to urządzenie wymaga podpięcia fazy, przewodu neutralnego, przycisku zwykłego, monostabilnego i później wyjścia na oświetlenie.
Mhm.
Więc kablowanie nie jest trudne, to jest coś, z czym poradzi sobie każdy elektryk. Tak naprawdę wiele nie różni się od zwykłego przekaźnika bistabilnego. A później programowanie odbywa się już za pomocą telefonu komórkowego.
I to każdy już użytkownik końcowy może sobie to zrobić.
Każdy użytkownik końcowy może to zrobić, aplikacje są darmowe, może zmieniać funkcje, może nimi zarządzać, może przydzielać dostęp swojej rodzinie albo nie przydzielać dostępu swojej rodzinie.
<laughs> Ostatnie dwa pytania. Jak nazywa się aplikacja i przypomnij, gdzie możemy ją ściągnąć, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej działa?
Aplikacja do programowania to jest Finder Toolbox i tam tworzymy cały system, programujemy elementy wykonawcze i później dla użytkowników, tak abyśmy mieli wizualizację stanu tego, czy światło jest zapalone, na jakim poziomie są ściemniacze ustawione, jest aplikacja Finder yesly i ona jest dostępna na Androida i na iOS-a.
Mhm. Kontakt do Was znajdziecie pod filmem. Link do aplikacji również umieścimy pod filmem.
Świetnie.
Dziękuję Ci bardzo za ten wywiad i widzimy się niebawem.
Widzimy się niebawem, a teraz oddaj mi mój medal.
Nie?
Dawaj.